Projekt o nazwie Prototyp mobilnego wieloczujnikowego systemu obserwacyjnego przeznaczonego do zabezpieczenia strefy nadgranicznej, ale oczywiście nie tylko, bo ten, tego typu system może być wykorzystywany w wojsku i w innych jednostkach militarnych. System nasz składa się generalnie z kilku urządzeń. Jak sama nazwa wskazuje, jest to system obserwacyjny. Obserwujemy w świetle widzialnym, w podczerwieni i w, w częstotliwościach radiowych. Jednym z elementów systemu jest dookólna kamera termowizyjna, czyli można powiedzieć taki pasywny radar podczerwieni. Do obsługi tego systemu mamy jeden z monitorów zainstalowany w kokpicie samochodu, gdzie mamy dookólny obraz otaczający nas w podczerwieni, czyli mamy obraz trzysta sześćdziesiąt stopni. Możemy tutaj sobie ustawić interesujące nas strefy obserwacji i w momencie, jeżeli zostanie ona przekroczona, dostaniemy alarm na, na tej konsoli, pokaże nam się kierunek, konkretny punkt, gdzie została ta strefa przekroczona. Również na tym maszcie mamy antenę z nasłuchem dookólnym i tutaj słuchamy częstotliwości radiowych i również jest to w, jako alarm, że w danym terenie do dwóch kilometrów występuje jakaś transmisja radiowa, czy to krótkofalowa, używając krótkofalówki, czy telefonu komórkowego. Następnym elementem systemu jest dron na linii kablowej. Jest to nic innego jak taki przenośny maszt, który umożliwia nam wyniesienie do sześćdziesięciu metrów urządzeń zainstalowa-, zainstalowanych na dronie. Na dronie mamy zainstalowany system anten, który pozwala nam na kierunkowy nasłuch częstotliwości radiowych. Mu-, mamy wtedy kierunek konkretny, z którego kierunku na-, dochodzi, nadchodzi transmisja radiowa i mamy głowicę obserwacyjną również z kamerą termowizyjną i widzialną. Jako platformę naszego systemu wybraliśmy samochód terenowy marki Isuzu D-Max.
Jest to standardowy samochód terenowy z całą tą częścią tylną skonstruowaną i zabudowaną przez nas. W części tylnej znajduje się wysuwany maszt teleskopowy, jak wspomniałem, z kamerą dookólną i systemem anten dookólnych. Znajduje się lądowisko dla drona, zwijarka do linii kablowej i cały system zasilania. System jest autonomiczny, może pracować do ośmiu godzin na bateriach, które są umieszczone wewnątrz zabudowy.
Pomysłodawcą tego projektu, tego, tego pojazdu jest Komenda Główna Straży Granicznej. Został on zbudowany przez konsorcjum naukowo-przemysłowe i powstaje ten pojazd, powstał z doświadczeń funkcjonariuszy Straży Granicznej, które zostały zgromadzone na przestrzeni dwudziestu pięciu lat, czyli prawie ćwierćwiecza, w użytkowaniu podobnych tego typu pojazdów obserwacyjnych, jak i innych technicznych środków ochrony granicy, które Straż Graniczna wykorzystuje w codziennej służbie. Mobilny system optoelektroniczny przeznaczony do nadzoru strefy nadgranicznej jest realizowany przez konsorcjum, którego liderem jest Wojskowa Akademia Techniczna. Każdy etap projektowania i wdrażania tego pojazdu jest prowadzony przy współpracy z funkcjonariuszami Straży Granicznej i wykorzystaniu ich doświadczeń. Dodam także, że pojazd przeszedł już pierwsze terenowe testy bezpośrednio w ochronie granicy państwowej na granicy z obwodem królewieckim Federacji Rosyjskiej. Testy wypadły pomyślnie. Teraz zaplanowano kolejne szkolenia dla funkcjonariuszy oraz testy na kolejnych odcinkach granicy.